Co to się znowu stało? Cholera jasna, nie umiecie chociaż chwilę beze mnie wytrzymać, bo spadacie. Już was tutaj poprawiam. Jessie, uspokój się. Stoisz tu ładnie. Kruczek tutaj stoi. Mortis stoi. Dobrze. Wszyscy stoją. Możemy zamknąć. To też możemy zamknąć. <clears throat> Zgadnijcie, moi drodzy, komu właśnie przypomniało się, żeby nagrać film na YouTube. No zgadnijcie, pomyślcie. Zgadza się, mi. Oczywiście, że mi. Tak. Także witam serdecznie w kolejnym roku nowym. Czyli dokładnie jak to nagrywam dwudziestego stycznia. W dzisiejszym odcinku powiem wam trzy rzeczy, co ciekawego może być w, w tym nowym roku się zmienić. Także no, <clears throat> jeżeli będą tutaj szumy, to ja nie wiem, co ja zrobię. Po prostu wstanę, wycho- wychodzę i tyle. <clears throat> Trochę mam głos też słaby, jak pewnie słyszycie. <clears throat> Co chwilę muszę ten tak robić. Ale no. Będzie to właśnie krótki filmik, więc zanim wam wszystko powiem, to pamiętajcie, łapka w górę, zostawcie suba, bo, bo numerem pierwszym, który może nadejść w tym nowym roku, to właśnie suby. Prawdopodobnie mam i mam nadzieję, że uda nam się zdobyć tysiąc subskrypcji. Tak, tysiąc. Jak ostatnio sprawdzałem, miałem osiemset sześćdziesiąt, czyli brakowało nam stu czterdziestu subów do tego, żeby właśnie mieć ten tysiąc. Dlatego, pro, jeśli chcesz mi naprawdę mi pomóc, to zmień, zmień e, subskrypcję z takiego koloru czerwonego, mam koszulkę, na taki jak ta, jak ta bluzka z kapturem. O, proszę. Proszę bardzo, może tak będę nagrywać. No, także zmieńcie na szary, to was nic nie kosztuje. Pomożecie swoi, swoim słabym twórcom, tak mogę powiedzieć, na samego siebie. Ale dobra, także to jest pierwszy krok. Mam nadzieję, że też uda nam się w, nawet w wakacje. A na pewno oczywiście, że będą filmy, tylko nie, co mie-, tylko nie zrobię raz na miesiąc. Tylko oczywiście może być trzy odcinki, cztery, nawet pięć miesięcznie w jednym miesiącu, także jest naprawdę na czym wbijać te suby.
A kanał naprawdę, ja staram, staram się robić wszystko, żeby ten kanał, kanał nie był najgorszy, naprawdę. Czyli taka postać. Nie no, naprawdę. Nie zwracajcie uwagi, czemu tam jest karton soku. Po soku z kosty. Nie pytajcie się. Nie. To nie tak, że go Mati położył. Nie, nie, nie. Mój brat. Wcale. No. Nie pytaj. Dobrze. <clears throat> Także pierwszy to jest tysiąc subów. Teraz lecimy w drugi. Co będzie w drugim? Prawdopodobnie czeka mnie drugie konto. Tak, będę miał drugie konto prawdopodobnie właśnie w, na nowy rok. Jakie nazwie? Jeszcze nie wiem, ale pewnie to będzie CielaK dwa po prostu. Też będę content gamingowy, też będą właśnie gry mobilne, mobilny content gamingowy. Ale nie będzie to ani Roblox, ani Brawl Stars, ani inne gry, które często pojawiają się na głównym koncie. Będą to gry na przykład takie stare, co kiedyś grałem, a teraz już no, albo o nich zapomniałem, albo jeszcze pamiętam, ale nie gram. Albo gram raz właśnie na ruski rok. Albo polski, jak tam wolicie. Także no. Więc będzie drugie konto. Oczywiście też warto je zasubskrybować, bo to nic was nie kosztuje naprawdę. Będę wiedział, że to będzie dobry pomysł. No zobaczymy w, pod koniec tego roku, czyli za jedenaście miesięcy, czy, napra- czy naprawdę e, będzie to do, był to dobry pomysł stworzenia drugiego konta. Ale oczywiście nie stworzę go w styczniu. Może być na przykład gdzieś później, na przełomie marca, kwietnia. Tak. Albo jak wbijemy dziewięćset. Nie tysiąc, dziewięćset. Więc jeszcze wcześniej zrobimy sobie ten niż, zdoby, niż będzie tysiąc. Także to jest drugi krok, drugi kanał. I zanim przejdę e, dalej, to chciałbym powiedzieć tak. Bo skoro mam YouTube'a, to wiecie. Mam pewnie TikToka, też niektórzy też wiedzą. Instagrama. Kiedyś też coś wrzucam. Ale mam też inne e, e, sociale, jak na przykład Discord. Mam też Discorda, więc jeśli chcecie mnie dodać do Discorda, popisać e, ze mną e, w wolnym czasie, z jakimś, czyli z jakimś randomem, tak to ja. Miło mi. <clears throat> To chętnie możecie zrobić. Ja spróbuję e, linka do Discorda na moje konto tego. Możecie mnie dodać do znajomych, możemy sobie popisać. Ewentualnie dodać na jakiegoś bota, powiedzmy Karutę. Karuta to, jak ktoś wie, to e, kolekcjonuje się karty z postaciami z anime. Mam już ponad czterysta z tych z serii, które lubię, znam, no i też których nie kojarzę. Albo po prostu nie oglądam. A po drugie, a poza tym mało oglądam anime, więc no. <clears throat> Inazuma Eleven na przykład. To jest przykład, którego oglądam. Do teraz. Tak. Muszę sobie poprawić te włosy. No i jeszcze oprócz Discorda mam jeszcze takie rzeczy, nie wiem, jakieś Threads, coś takiego, właśnie stricte z Instagramem połączone, ale na to nie dostaniecie linka. Niestety. Albo stety. Dobrze. Czas na numer trzy. Numerem trzy będzie prawdopodobnie zmiana urządzenia, bo oczywiście ja nagrywam mobilny content gamingowy na mobilu, nie na kompie. Wszystko jest właśnie na telefonie nagrywane, ale <clears throat> prawdopodobnie właśnie czeka mnie, będzie mnie czekać w tym roku zmiana właśnie telefonu, bo powiedzmy sobie szczerze, on już nie chce współpracować ze mną, jest tak zepsuty. Ja normalnie, on przed Nowym Rokiem, e, dwudziesta druga, w Sylwestra, e, delikatnie mi się stłukł, tak, no tak bardzo delikatnie, tak troszeczkę. E, jak będę miał zdjęcie tego, to wam pokażę. No, więc sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda, bo to ja sam sobie nie mogę zrobić, z mojego telefonu nie mogę zrobić, e, pokazać wam, jak wygląda właśnie mój telefon, bo tak się nie da. Poza tym e, wiesza mi się często, mam problemy z internetem, nawet mimo mam, muszę go uruchamiać ponownie, zawsze tak robię. Zdarza się też, że jak na przykład chcę go przechylić tak bardzo, o, e, bardzo tak, że mam, e, że właśnie mam ekran na dół, to e, mam wrażenie, że on chce mi, że ten cały ekran chce mi wylecieć z tego telefonu i żeby zostanie mi e, sam tył. Też tak właśnie mam. No i co? Nie będę robić e, ustawień fabrycznych, bo powiedzmy sobie szczerze, nie znam do wszystkich tych e, haseł. Jestem tak zapominalski. Tak jak macie zapominalskiego, e, amatorskiego youtubera, że nikt inny taki nie jest jak ja. Właśnie.
Nam tylko oczywiście do takich, no do Facebooka, Insta, e, nie, do, chyba do Insta, nie wiem, e, Messengera, a tak do YouTube'a właśnie nie, do TikToka też tak średnio, a no do reszty oczywiście to już dopiero. Także no, więc tak, <clears throat> jeszcze raz, wszystkie, po-, podsumujmy wszystkie trzy rzeczy. E, tysiąc subskrypcji, obyście wbi-, obyśmy wbili razem. E, drugie konto, CielaK e, dwa, ewentualnie może być jakaś inna nazwa. I nowe urządzenie, na którym będzie kapitalnie, będę, będę śmigać na tych wszystkich Robloxach właśnie i innych gierkach. Nie będę miał pingu, nie będę miał problemu z internetem. Głównie problem z internetem, nie będzie mi się ci-, zacinać. Jak na przykład wejdę w grę, często tak mam, na przykład w Steal a Brainrot nieraz grałem, bo mój brat chciał, za-, żebym zagrał w Steal a Brainrot, tylko że no. Ale to chyba było na modach. I jak dołączyłem, no po pierwsze nie mogłem chodzić, nie mogłem ruszać kamerką. Co jakieś dziesięć sekund mi się troszeczkę ruszała kamerka, ale i tak nie mogłem jej ruszać. Potem zawiesił się całkowicie, że miałem czarny ekran, muzyka normalnie leciała, nic nie mogłem zrobić. Musiałem dwadzieścia, dwadzieścia, nie. Musiałem przez kilka minut naciskać, e, ten przycisk do, e, wyłączania telefonu lub uruchamiania ponownie właśnie telefonu. To była masakra. Myślałem, że naprawdę już nic z tym nie zrobię, ale udało się na szczęście zrobione, żyję. Już mi się coś z telefonem dzieje. No. I tak. Także to chyba na tyle. Już wystarczająco długi ten film jest, a miał być krótki. Ale dobra, ja tam czasem się wygadam. Szkoda, że tak w szkole nie potrafię gadać. Albo przy innych ludziach. Także dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce i subiku. Widzimy się w kolejnym odcinku z Robloxa albo z Brawl Stars. Może na pewno jednych z tych. Także papa. Pa.